Dobra, Matiego nie ma i nie mam komu opowiedzieć historii mojego życia. Historię mojego życia przeżywam średnio raz w tygodniu. <laughs> I, i nagram sobie na, zapa- na pamiątkę. Pamiątkę. Y, long story long. Tak będę mówić, bo to się mówi long story short, a ja zawsze robię long story longer. <laughs> Otóż zamarzyło mi się dzisiaj przetestować mój piękny y, rower, który nie nabyłam drogą kupna, nabyłam drogą prezentu. No i wymyśliłam, że to dziś jest ten dzień, ponieważ muszę odkle-, od, od, wiecie, całą miałam kolejkę rzeczy do zrobienia. Normalnie bym poszła z buta, ale uznałam, że dzisiaj nie, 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 jadę rowerem, bo jestem miejską dziewczyną i mam miejski rower i oczywiście wszystko się klei. Zapakowałam, przygotowałam sobie plecaczek, przygotowałam sobie siateczkę, wytłoczki na jajka, które zamierzałam zawieźć do warzywniaka. Wszystko miałam. Wszystko miałam. I nawet miałam na Google Mapsie trasę, wiecie. Rowerowy, pasmanteria, centrum handlowe, warzywniaczek, paczkomat, dom. Wszystko było. Wszystko. Nawet miałam, na, nawet tego chłopka zrzuciłam na, y, tam, gdzie jest sklep rowerowy, zobaczyć, czy, czy jest przy głównej ulicy, czy mam jak zaparkować, żeby mi nie ukradli roweru w czasie, kiedy kupuję kłódkę. Wszystko miałam. Plan doskonały. O, to jest to, co chciałam powiedzieć. No, więc y, mimo tego, że jest dwa stopnie na zewnątrz, uznałam, że to mnie nie zrazi, bo co ja z cukru? Co ja z soli? <laughs> Nowej, ha! Nie, dobra. <laughs> Schodzę na dół, wyciągam rower, pod, y, nawet sobie jeszcze z lubym mym Mateuszem kierownicę dostosowałam, wszystko pięknie zrobiłam. No, ale y, nie przejechałam nawet pół kilometra. Chyba czegoś nie dokręciliśmy, <laughs> bo z roweru coś mi wypada. Ale że na działkach, a nie na trójpasmówce, to uznałam, że posprzątam po sobie moje papierki. Więc y, hamuję, schodzę z roweru, zawracam się w tym deszczu. Patrzę, a to nie żaden śmiecik, tylko pełnoprawna śrubka, proszę bardzo. Wypadła mi śruba z roweru. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem skąd, nie wiem jak. No ale jedzie rower, tylko trochę rzęzi. Rzęzi. No ale jadę, tak? W sensie, no, no nie rozpadł się, tak? Teraz się nie rozpadł, spoiler. Co chwilę sprawdzam Google Mapsa, no bo y, plan to plan. Chcę dojechać do sklepu. Docieram na miejsce. Wyobraźcie sobie krzak, jak stał na mapie, Google tak stał. Zaparkowałam dokładnie tam, gdzie zaplanowałam. Perfekcyjnie. Wchodzę do sklepu, mimo że mieli już obklejone te szyby, ale uznałam, dobra, nie muszę patrzeć co sekundę, <laughs> czy mi kradną rower. Na pewno nie ukradną. I rura do sklepu, panie, daj kłódkę.
A koleś, wiecie co? Proszę pani, ale my nie mamy kłódek. Jak to nie macie kłódek? Jesteście sklepem rowerowym, poproszę kłódkę. Nie, no nie powiedziałam tak, ale musiał, musiała być naprawdę ża- żałość w mych oczach, <laughs> że nie ma kłódki. Bo koleś tak, ale proszę się nie martwić, w przyszłym tygodniu będą. <laughs> Oczywiście nie napyskowałam, bo jestem grzeczną dziewczyną, miłą. Powiedziałam tylko, że dziękuję za informację i wyszłam. No nie mogę, nie mogę tydzień czekać. Ale mój mózg, tytan intelektu wymyślił, że przecież na pewno jest jeszcze jakiś rowerowy w okolicy, przecież to jest centrum Wrocławia. Musi być rowerowy, numer dwa. I był. Dobra, no to jadę tam. Mimo że to jest w drugą stronę niż pasmanteria i cały mój misterny plan poszedł yy, się jeść. I jadę sobie dalej, główną ulicą, hałas tego, samochody jadą, chlapią, na prawo, lewo w ogóle. I, i co to był za pomysł w ogóle jechać rowerem, kiedy leje? No ale to mój pomysł, w sensie widać, że mój. <laughs> Dotarłam. No i faktycznie był ten rowerowy, bo były piękne naklejki, serwis i sklep rowerowy. I był napis akcesoria, więc y, bardzo się dobrze składa, bo ja potrzebuję akcesorium. I obok taka mała informacja, że wejście od strony podwórka, zielona brama, kod nu- numerek mieszkania trzy. Jakby średnio pocieszona, że, <laughs> że muszę dzwonić na domofon i wejść w interakcję społeczną bardziej ambitną. No ale zdeterminowana. Potrzebuję kłódki rowerowej. Idę, parkuję w błocie, bo tam podwórko. I do tej bramy trzy. I cisza. Leje jak z cebra, zimno jak diabli. Wieki później otwiera mi w tą klatkę schodową już tu na dole ktoś. Jakiś facet. Co, co, w czym mogę pomóc? To do mnie było. Więc dlatego tak, y, bo ja potrzebowałabym kłódki rowerowej. Zapinki ma pani. Zapinka, kłódka, nie wiem, nie znam się, nie? <laughs> Nie mam pojęcia, ale takie, y, no tak. To niech pani poczeka. Dub czasnął drzwiami. Znaczy nie czasnął, zamknął. I go nie ma. I deszcz leje. Już myślałam, że chcę uciec na tym rowerze, nie? Do domu. No ale wychodzi gościu z piękną kłódką rowerową. trzydzieści pięć złotych. I go pytam, czy jest płatność kartą. A on na to nie. A w gotówce miałam dychę. <laughs> I tak So close, so far. Ale podziękowałam, bo nawet mi śmignęło przez świadomość, żeby pójść do bankomatu. Ale ja się go tak bałam, tego gościa, że, że podziękowałam i rura dalej, nie? W sensie, nawet nie rura dalej, tylko odparkowałam z tego podwórka na coś bardziej betonowego. I znowuż Google Mapsik w tym deszczu. Gdzie kolejny rowerowy. I się okazało, że dużo dalej. I dalej w drugą stronę niż ta pasmanteria. Ale postanowiłam, że jadę. I tak też zrobiłam. Całe dziesięć metrów. Po czym nagle te kółka same mi tak skręciły w kierunku domu. I, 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 i poddały się za mnie. I już jechałam do domu. Nie, to nie jest koniec historii. I finalnie, i finalnie tak wiecie, zatrzymałam się na środku tego, tej uliczki, bo to była taka uliczka z domkami jednorodzinnymi. Tak wiecie, stop. Nie mogę się poddać. <laughs> I to była taka, wiecie, mowa motywacyjna, ale wszystko w głowie, bo ja oczywiście zawsze wszystko w głowie, nie? Jak się teraz poddam, to będę się czuła jak przegryw do końca dnia. Nie mogę się czuć jak przegryw do końca dnia. Dasz radę, Kasia. Damy radę, Kasia. No i pojechałam, mimo że już tak nie chciałam. Tak mi było zimno, tak było mokro. W ogóle co to był za pomysł poraniony jechać na rowerze y, w dwa stopnie i deszcz? <laughs> Y. I parkuję przy pierwszym z tych sklepów rowerowych. Przypominam, trzeci sklep rowerowy. Podchodzę do tej drzwi, czytam kartkę. Urlop. Sklep nieczynny do siedemnastego kwietnia. Ale, ale, ale. Był jeszcze jeden sklep obok. Wchodzę. <laughs> Pachnie nowością. Każda komórka w mym ciele przeczytała tą informację marketingową, będzie drogo. Pięknie tam było. Ja taka zmoczona jak y, kura. Jak kura na deszczu. I pan, pan tam przy kasie. Dzień dobry, w czym pomóc? Takie dzień dobry, mają państwo kłódkę rowerową? Już z taką, wiecie, mm, nutą niepewności, jakby co najmniej, nie wiem, jakby czułam się jak kaczka dziwaczka, która wchodzi do apteki i pyta o ser. Mimo tego, że wchodzę do rowerowego i pytam o kłódkę rowerową. <laughs> Naprawdę. I ten koleś do mnie, no mamy. No i wiecie, z taką miną, no, no jak miałoby nie być, nie? I, i wiecie, chyba on nigdy nie widział w życiu tak szczęśliwej osoby, która przyszła i usłyszała, że są kłódki rowerowe. <laughs> Ja takie, bo bym chciała kupić. <laughs> Nie daj mi tą kłódkę rowerową, nie? A on tak patrzy. A jaką by pani chciała, nie? To mam wybór. <laughs> I taki, to proszę, zapraszam, tam mamy całą półkę z kłódkami rowerowymi. Idę z nim, za nim właściwie. I on takie, ale to taką, taką, taką prostszą, czy taką, która więcej złodziejowi zajmie? I wiecie, ta, ta gadka o tym złodzieju bardzo mi na wyobraźnię zadziałała. I już byłam gotowa zostawić moje grube dolary. A, ale Grażyna była silniejsza jednak i takie, nie no, prostszą, nie? Prostszą. No i, i tam najprostsza była za sześćdziesiąt złotych. Jakby przypomniało mi się ta wcześniejsza za trzydzieści pięć. Ale jak sobie pomyślałam, że mam tam znowuż podejść do zielonej bramy, kliknąć trzy, to, to uznałam, że dopłacę te dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych do tego interesu. I tak wiecie, jeszcze z drugą nadzieją w głosie. A jest płatność kartą? Oczywiście, że jest. <laughs> Jest. I tak wiecie, coś mnie tknęło, że y, zachowam się socjalnie i zagadałam do typa, ej, a możesz mi to jeszcze otworzyć z tych plastikowych takich zabezpieczeń, bo sobie to od razu do rowera, chcę to użyć dzisiaj już, nie? I, i ża- żałowałam z marszu, bo on tak, pewnie, w ogóle to jest takie specjalne jeszcze, że do ramy można przyczepić, że nie trzeba barbarzyńsko tym, tą kłódkę wokół ramy, jak to się robiło całe życie, tylko można mieć trzymadełko na tą kłódkę, to mogę pani przypiąć od razu. <laughs> Tylko proszę ze tym rowerem, znaczy nie, co, ja, ja powiedziałam spoko, to, to, to tak, poproszę. A ten gościu na to, to proszę wjechać tym rowerem tu. <laughs> Ja z tym rowerem, w koszyczku te wytłoczki jeszcze od jajc. Kurde, drzwi ze szkła, białe, widać, że pucowane płynem do szyb dwa razy dziennie. Yy, cały ubłocony mój rower, bo leje tam przecież jak z cebra. Wiecie, drzwi, rower, próbuję tego. Yy, du, du, joga, joga, joga stosowana, nie? Wykręcam tego tu. Yy. No było trudno, było ciężko, bo koleś poszedł ten kłódkę otworzyć, więc mi nie pomógł. No wjechałam jakoś tym rowerem. Nawet była chwilka, by spojrzeć na najbliższy rower, który tam stał. Jakiś taki dla ośmiolatka, wiecie jak jest, nie? Taki ma mniejszy, mniejszy gabarytowo, bo chciałam tak sobie z ciekawości zobaczyć cenę, gdzie ja właściwie wylądowałam po tą kłódkę. I sobie wyobraźcie, osiem tysięcy. I on przychodzi i montuje mi to. I coś tam, coś tam gada tego, no. Nie pamiętam. Generalnie to że puenta była taka, że zażartowałam, że, że mój rower cenowo jest bliżej do tej kłódki niż do tego roweru tam, co stoi. Tak, tak rzuciłam żartem, uznałam, że jest śmieszny. A ten koleś tak uznał, że, że ja to powiedziałam z politowaniem do siebie i postanowił mnie pocieszać, że to wcale nie potrzebuję takiego drogiego roweru, by jeździć. Jakbym nie wiedziała. <laughs> No śmiesznie było. Znaczy się trochę cringe, jak zwykle. <laughs> Jestem człowiek cringe. Mm, dlatego to nagrywam. No. Wychodząc oczywiście uwaliłam te drzwi.
Nie dałam rady, tak? No nie wykręciłam. Ja całe życie nie wykręcam i nie wyrabiam, więc <laughs> ubłociłam im tą szybę. Mm. Ale tak szybko nigdy nie jechałam potem już pod tego sklepu. <laughs> Już miałam tą kłódkę, ale już mi się tak nie chciało. I uznam, że w dupie mam tą pasmanterię i jadę prosto do sklepu spożywczego i, i, i by kupić sobie mąkę. I żebyście zrozumieli w ogóle, jaki ze mnie tytan intelektu. Żebyście zrozumieli, jaki ze mnie tytan intelektu, zostawiłam jedną rzecz, którą kupiłam na dole. Yy, klatki schodowej mam na myśli. Tam, gdzie są listy. Czekajcie. No, to żebyście zrozumieli. Moja logika. Pójść na rower i kupić to. Nie zmieściło się ani do koszyka, ani do bagażniku, ani do plecaka. I co zrobiłam? <laughs> Wymyśliłam, że będę jechać tak i z tą torbą tak, żeby jak najmniejsza płaszczyzna była dmuchania. Tylko że wiatr wiał tak strasznie i mi w ryj. Rzeczywiście, że zrobiło się tak. A ten rower ze mną. To po prostu... Yy, <laughs> w połowie drogi mam tak wykończona, zmarznięta, przewiana, zmoczona, w ogóle wszystko. Olałam warzywniak, i po, ale, ale już tak i, i, i w ogóle olałam jazdę na rowerze. Finalnie szłam z tym rowerem, <laughs> z tą torbą, z tym plecakiem, w środku dwa kilo mąki i jeszcze masa innych rzeczy pysznych. I już miałam skręcać do domu, mieć wszystko w tyłku i sobie przypomniałam, że chcę do paczkomatu. Bo w paczkomacie czekało na mnie aromat o zapachu gumy balonowej. I <laughs> uznałam, że koniecznie potrzebuję wiedzieć, jak pachnie aromat o zapachu gumy balonowej. I to jest silniejsze niż moje wykończenie, absolutne psychiczne i fizyczne. I, i poszłam potem po, tym, z tym rowerem pod pachą. <laughs> Poszłam. I tam na miejscu, pod żabą i żadnego słupka, nic do zaparkowania tego roweru, takiego wiecie, ani, ani przygotowane, ani organiczne, po prostu beton płaski i paczkomat. I ten paczkomat jest tak w, w, w ogóle w budynku, dla, dla kontekstu. Że... I, i wzięłam, i tak wzięłam tą kłódkę i wsadziłam tak, wiecie, w szprychy tylko. I oczywiście tak nieporęcznie, nieporadnie, bo ta torba mi przeszkadzała, nie położę jej na beton, bo mokro. No ale jakoś tam to zrobiłam. Tego. Wchodzę do tego paczkomatu wreszcie. Odpalam tego rzęcha, który mi teraz to nagrywa. A temu kuźwa za zimno. I zamarzł i padł. I nie mam kodu. Bez... <laughs> Na szczęście łebska Kasia miała przy sobie powerbanka. I doładowałam go sobie na miejscu tam. Ale no pięć minut kolejne w dupę. Otwieram, co mam wziąć. Wszystko zabieram i do domu.
No. Dotarłam ledwo. Żyję ledwo. Połowy nie załatwiłam. Przepłaciłam za kłódkę. Ale mogłam przepłacić za rower. Nieśmieszne. No, dotarłam na chatę. I dalej nie wiem, z czego ta śrubka. Ten rower tak trochę rzęzi. Teraz jak jeździ, <laughs> robi takie brrr. <laughs> I nie wiem, o co kaman. <laughs> Jest mi smutno, jest mi zimno. A wiecie, co jest najlepsze? Filip mi napisał bardzo wyraźnie: Kasia, nie jedź, jest zimno. Miał rację.